Cześć, jestem VapoManiak i w dzisiejszym filmie chciałbym Wam opowiedzieć o waporyzatorach butanowych, czyli tych, które tutaj widzicie. Chciałbym Wam opowiedzieć, czym one się różnią od modeli elektronicznych, jakie są ich wady, jakie są ich zalety, no i przede wszystkim, czy warto i do kogo są one skierowane. Dobra, gotowi? To lecimy. Dobra, zacznijmy od podstaw, czyli tego, czym w ogóle są waporyzatory butanowe. Więc waporyzatory butanowe nie mają w sobie żadnej elektroniki. Na przykład to jest butanowy VapCap M2020, to jest elektroniczny PAX. No i w waporyzatorach elektronicznych działa to tak, że po prostu jest bateria, jest elektronika, jakiś rodzaj grzałki, albo konwekcyjna, albo kondukcyjna. O tym mówiłem w jednym z poprzednich swoich filmów. No i tutaj po prostu włączacie urządzenie, no i ono już jakby robi całą robotę za was. A jeśli chodzi o waporyzatory butanowe, tutaj wykorzystywane jest zewnętrzne źródło ciepła w postaci spalanego butanu, stąd nazwa. To jest taki palniczek, pokazywałem go już wielokrotnie w swoich filmach, akurat teraz się w nim skończył gaz. O, teraz działa. No i krótko mówiąc, używacie takiego palnika jako źródła ciepła, którego dostarczacie waporyzatorowi, żeby ogrzać w nim zioła. I może to mieć miejsce na różne metody. Może to być taka metoda kondukcyjno-hybrydowa, jak w przypadku VapCapa, którego mam w ręce, czyli że po prostu ogrzewacie sobie tą jego nasadkę, ona przekazuje ciepło do środka, a może to być metoda w 100% konwekcyjna, jak w przypadku Dreamwooda DLX V2, gdzie po prostu ogrzewacie sobie tylko tutaj powietrze wpadające do tej dyszy, ono jest zasysane do komory i następnie trafia w tym wypadku akurat do fajki wodnej, bo to jest waporyzator przeznaczony do użytku z fajką wodną, ale równie dobrze może to być Lotus, gdzie ogrzewacie tą płytkę, ona później ogrzewa powietrze wpadające tędy i dolatujące do komory, więc tutaj macie w 100% konwekcyjne ogrzewanie. Podobnie zresztą jest w przypadku słynnego Sticky Bricka, to był mój pierwszy waporyzator butanowy, mam go już od 5 lat. Tutaj też ogrzewacie po prostu powietrze, które wpada tędy do komory na zioła, gdzie te zioła są ogrzewane, no i następnie tędy sobie para wędruje do waszych ust. Więc tak, krótko mówiąc, różnica polega na tym, że tutaj nie ma żadnej elektroniki, żadnej baterii i tylko i wyłącznie ogrzewacie to przy pomocy zewnętrznego źródła ciepła, płomienia z palnika butanowego. Tyle jeśli chodzi o różnicę. A teraz przyjrzyjmy się wadom i zaletom waporyzatorów butanowych.
Ok, więc po pierwsze, taki typ ogrzewania przy pomocy butanu sprawia, że macie trochę mniejszą kontrolę nad temperaturą, ale zawsze ta temperatura waporyzacji będzie trochę wyższa. No bo w takich waporyzatorach typowo elektronicznych możecie sobie je włączyć i tą temperaturę waporyzacji możecie sobie dowolnie ustawić dzięki cyfrowej regulacji. Na przykład możecie sobie ją ustawić na przykładowo 180 stopni i do takiej temperatury waporyzator się rozgrzeje i taką temperaturę będzie przez cały czas utrzymywał. To są modele elektroniczne. Jeśli natomiast chodzi o modele butanowe, no to tutaj nie mamy kontroli nad temperaturą takiej elektronicznej kontroli, że sobie coś zaprogramujemy i tą kontrolę musimy sprawować sami. I co się dzieje albo poprzez wielkość płomienia, dostosowanie wielkości płomienia i tempa wdechu, tak jest w modelach konwekcyjnych, że tutaj te dwa czynniki decydują o tym, do jakiej temperatury rozgrzejemy susz. Im będziemy się wolniej zaciągać, tym ta temperatura będzie wyższa w komorze, bo tym będzie to powietrze wolniej tam płynęło gorące. Im będziemy szybciej się zaciągać, tym krótszy będzie kontakt tych ziół z gorącym powietrzem i tym ta temperatura będzie niższa. I tak samo to się ma, jeśli chodzi o wielkość płomienia. Ale krótko mówiąc, niezależnie od tego, jak sobie tą temperaturę będziemy manualnie kontrolowali, ona zawsze będzie wyższa niż w modelach elektronicznych. No i czym to będzie skutkowało? Będzie to skutkowało tym, że każdy waporyzator butanowy, jak na przykład VapCap, będzie cechował się o wiele większą produkcją pary. Ta para będzie bardziej gęsta, będzie jej więcej, będzie też bardziej wyrazista, jeśli chodzi o odczucia użytkownika, będzie krótko mówiąc mocniej działać. I to wszystko jest związane z tym, że temperatura waporyzacji jest wyższa, czyli po prostu więcej tych substancji odparujecie naraz, a co się będzie przekładało właśnie na gęściejszą parę, większą ilość pary, no i mocniejsze działanie. Dla jednych to będzie zaleta, dla innych to będzie wada, bo niektórzy sobie cenią to, żeby na przykład waporyzować tylko na niższych temperaturach, jest to wiadomo zdrowsze, im niższa jest temperatura waporyzacji, tym mniej tam jakichś jest niepożądanych substancji w tym. No i też przede wszystkim mamy wtedy możliwość kontroli nad efektami. Możemy sobie selektywnie odparowywać kolejne substancje parujące w różnych temperaturach, a tutaj jakby odparowujemy wszystko naraz, czyli gdyby to porównać do modelu elektronicznego, to jest trochę tak, jakbyśmy go ustawili na ile fabryka dała, na maksimum i od początku tak korzystali. No z modeli elektronicznych większość osób tak nie korzysta jednak, no bo są te zalety płynące z kontroli temperatury. W przypadku modeli butanowych dla jednych to będzie zaleta, dla innych to będzie wada, ale to jest faktem, że ta temperatura waporyzacji jest wyższa, co przekłada się na parę. Szczególnie dla osób, które się przestawiają z palenia z klasycznych metod na waporyzację, to będzie cenne, no bo waporyzatory butanowe bardziej będą przypominały klasyczne palenie, chociaż oczywiście żadnego spalenia tutaj nie będzie. To jest pierwsza zaleta, tej pary jest więcej, jest bardziej gęsta, efekty są mocniejsze. No po drugie właśnie to jest to, co wspomniałem wcześniej, czyli to, że bardziej to przypomina palenie, osobom przestawiającym się dla nich to będzie wielka, wielka zaleta. No przypomina to ten rytuał, jest płomień, prawda, siadacie sobie No. Kolejną zaletą waporyzatorów butanowych jest to, że oszczędzacie de facto czas, no bo tutaj praktycznie każdy model butanowy to są waporyzatory on demand, czyli ogrzewacie i możecie korzystać, nie musicie czekać. Oczywiście w przypadku VapCapa czekacie, aż on się nagrzeje przez chwilę, aż kliknie. Natomiast w przypadku modeli elektronicznych, modeli konwekcyjnych robicie te wdechy właściwie od razu, nie musicie czekać. Natomiast nawet jeśli tutaj czekacie, aż on się ogrzeje, to to jest bez porównania krótszy czas niż nagrzanie się waporyzatora elektronicznego w większości przypadków. No, więc tutaj nie musicie czekać, możecie się inhalować od razu. To jest duża zaleta waporyzatorów butanowych. I co dla wielu osób to będzie zaletą, że po prostu możecie sobie tę inhalację zrobić szybko. No i tu jest kolejna zaleta, możecie przerwać inhalację, czyli możecie sobie wziąć wdech i to są to zalety właśnie waporyzatorów on demand. Bierzecie sobie wdech, możecie odłożyć waporyzator, dokończyć inhalację później, jak przyjdzie wam na to ochota, nic się w międzyczasie nie marnuje. Natomiast jeśli chodzi o wady waporyzatorów butanowych, no to właśnie nie macie tej kontroli nad temperaturą, więc macie mniejszą możliwość robienia tego, co ja nazywam, że właśnie manipulowania efektami poprzez manipulowanie temperaturą, czyli macie mniejszy wpływ na to, jaka ta para będzie. Będzie ona zawsze odparowana na maksa, ale niekoniecznie możecie sobie tu łatwo zrobić inhalację na niższych temperaturach. Tak jak mówiłem też, chociaż samo wdychanie butanu nie jest szkodliwe, bo on podczas spalania się rozpala na parę wodną i dwutlenek węgla, żadna z tych substancji nie jest dla nas szkodliwa, już na pewno nie w tych stężeniach, no to jednak ta temperatura waporyzacji jest zdecydowanie wyższa, więc ta para będzie mniej zdrowa. Waporyzatory butanowe są o wiele bardziej skomplikowane w użytku, szczególnie te modele butanowe. Waporyzatory butanowe są o wiele bardziej skomplikowane w użytku, szczególnie te modele konwekcyjne. Tutaj naprawdę trzeba poświęcić trochę uwagi. I z tym się wiąże kolejna wada, jest ryzyko przypalenia. Jeśli będziecie nieostrożni, możecie łatwo tą temperaturę odpowiednią dla waporyzacji przekroczyć, co może skutkować w przypadku mniejszego przekroczenia, tak, pojawieniem się tak zwanego hotspota, że to będzie taka po prostu ciemniejsza plama na suszu w komorze, a w przypadku bardziej hardkorowym będzie to po prostu zapłon suszu w komorze, co oczywiście nie jest pożądane. No, to są takie główne wady i zalety waporyzatorów butanowych. A teraz przejdźmy sobie, dla kogo to są dobre urządzenia, a dla kogo trochę mniej. Ok, więc jeśli jesteście, mówiąc krótko, jeśli jesteście użytkownikiem medycznym, polecam Wam raczej waporyzator z elektroniczną regulacją temperatury, gdyż możecie sobie tutaj regulować temperaturę, a zatem też regulować dawkę, dopasować ją idealnie do własnych potrzeb. Moim zdaniem, również jestem użytkownikiem medycznym, Jest to lepsze rozwiązanie w przypadku użytkowników medycznych. Oczywiście, jeśli się jest bardziej zaawansowanym, można korzystać również z waporyzatorów butanowych do celów medycznych, natomiast co do zasady wydaje mi się, że to są lepsze rozwiązania dla użytkowników raczej rekreacyjnych, korzystających z ziół dla przyjemności, też dlatego, że takim użytkownikom zazwyczaj chodzi tylko i wyłącznie przede wszystkim o jak najmocniejsze efekty, no i właśnie to waporyzatory butanowe dają, więc moim zdaniem raczej dla osób chcących używać rekreacyjnie, ale też dla osób, które mają trochę więcej cierpliwości. W sensie kupując taki waporyzator, nie oczekujcie, że on będzie jak Pax, że go włączacie, zaciągacie się, wyłączacie i po akcji. Tutaj trochę musicie jednak poświęcić uwagi na to, żeby ten sprzęt opanować, więc nie są to sprzęty dla osób niecierpliwych na pewno. No, na pewno jeśli chcecie używać też niedużo ziół, to jest dobre rozwiązanie, bo te waporyzatory pozwalają uzyskiwać naprawdę fajne efekty przy użyciu niewielkich ilości ziół. Natomiast odradzam waporyzatory butanowe wszystkim osobom niecierpliwym, niecierpliwiącym się, chcącym szybkie efekty, uzyskać idealne efekty od razu, czy uzyskać za każdym razem takie same efekty. To nie tak. Tu trzeba trochę więcej cierpliwości, są określone korzyści z tego płynące w zamian, ale to nie dzieje się tak po prostu. Musicie chwilę temu poświęcić. Więc jeśli, krótko mówiąc, nie jesteście cierpliwi, nie kupujcie Sticky Bricka, kupcie sobie Mighty, też będziecie mieli mocne efekty, ale nie będziecie musieli temu poświęcać uwagi. Natomiast jeśli nie macie nic przeciwko temu, jeśli lubicie ten rytuał, jeśli się przesiadacie właśnie z palenia i zależy wam na czymś zbliżonym, to waporyzatory butanowe jak najbardziej są świetnym rozwiązaniem. Dobrym rozwiązaniem na początek jest VapCap, natomiast oczywiście VapCap a Dreamwood to są zupełnie, zupełnie dwie inne akcje z racji na zupełnie inne ogrzewanie. Ok, słuchajcie, nagadałem się, natomiast wydaje mi się, że wiecie już trochę co nieco o waporyzatorach butanowych. Dajcie znać, co wam się podobało w tym filmiku, co nie, czego waszym zdaniem może zabrakło, jeśli czegoś waszym zdaniem zabrakło, a może tak wcale nie było. Jeśli film wam się podobał, dajcie kciuki w górę, pamiętajcie o zostawieniu suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście do tej pory. No i co? Zawsze miło jest mi się z wami widzieć <laughs> i rozmawiać w komentarzach, więc pamiętajcie, że możecie z tego też korzystać. Pamiętajcie, że jeśli kupujecie waporyzator, że dobrze jest to zrobić w VapeFully, mają tam gwarancję najniższej ceny i moim zdaniem najfajniejszy asortyment, więc jest to dobre miejsce na zakup wapka. Dobra, dzięki w takim razie za dzisiaj. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!